Czas na 5 miejsc wartych zobaczenia w Krasnymstawie. Rynek Miejski, dom z filmu Prawdziwy Ból, Dworek Starościński, Chmielnik czy OSM Krasnystaw to miejsca godne polecenia. Ale od początku. Zobaczcie panoramę miasta z perspektywy boiska piłkarskiego i koniecznie odwiedźcie Rynek Miejski, który istnieje od czasu nadania praw miejskich Krasnemu Stawowi, czyli aż od 1394 roku. Obok zobaczycie też świetnie odrestaurowany kościół świętego Franciszka Ksawerego. A jak już będziecie w tej okolicy, to nie możecie pominąć podwórka przy ulicy Kościelnej z filmu Prawdziwy Ból. To właśnie tutaj mieszkała prababcia Jesse'ego Eisenberga, reżysera i aktora tej oscarowej produkcji. Zaledwie kilkaset metrów od tego miejsca stoi XIX-wieczny dworek starościński. Wyjątkowa atrakcja. Krasnystaw słynie także z chmielarskich tradycji. W sierpniu odbywa się tu najstarszy festiwal chmielarski w Polsce, a niedaleko centrum znajduje się Chmielnik, czyli plantacja chmielu. Na koniec polecam zajrzeć do sklepu firmowego OSM Krasnystaw. Mi udało się nawet zobaczyć, jak wygląda proces produkcji kultowych kefirów, zsiadłego mleka czy owsianek, produkowanych w tym zakładzie od ponad 100 lat. Podsumowując, warto tu zajrzeć na jeden dzień. Polub, zapisz i obserwuj po więcej.